Dzisiejszy odcinek ucieszy wszystkich miłośników czeskiego piwa oraz smażonego sera. Okazuje się, że wystarczy wybrać się na wrocławski rynek do restauracji Bernard, żeby spróbować kuchni naszych południowych sąsiadów. W restauracji serwujecie czeskie piwo. Pani Agnieszko, proszę kilka zdań na ten temat.
Tak, jest to czeskie piwo niepasteryzowane, które sprowadzamy tutaj specjalnie z rodzinnego browaru.
Mhm. Mhm.
Mamy to piwo w wielu tutaj odmianach. Jeżeli chodzi o lane piwko, jest jasne i ciemne.
Mhm.
Bo w butelkach mamy jasne, ciemne i półciemne.
Mhm.
Mamy też kilka rodzajów piwa bezalkoholowego. Wiśniowe, śliwkowe, karmelowe oraz specjalnie dla panów wzmocnione większą ilością alkoholu OX.
Aha, rozumiem. Mhm.
Jeżeli chodzi o nalewanie piwa, bo to tutaj przede wszystkim jest diametralna różnica,
Mhm.
staramy się nalewać piwo po czesku, aczkolwiek wymaga to bardzo dużo cierpliwości od klienta, który do nas przychodzi.
Na specjalne zamówienie, tak?
Tak, na specjalne zamówienie można dostać piwo nalane po czesku.
Mhm.
Jak to wygląda? Odkręcamy kranik, piwko się leje, my mu nie przeszkadzamy absolutnie.
Mhm. Mhm.
I teraz spokojnie czekamy, aż piana opadnie i dolewamy aż do momentu napełnienia kufelka.
Czekamy, tak? Mhm. Ile to trwa?
15 minut.
I to jest mały kufel.
Mały kufelek.
Przy dużym? Znacznie dłużej.
O, no to się wydłuża automatycznie.
Czyli dla cierpliwych klientów.
Adekwatnie do wielkości naczynka, które napełniamy.
Dobrze. Czyli zachęcamy wszystkich do odwiedzenia Bernarda.
Zachęcamy oczywiście.
Zapraszamy na piwo.
Zapraszamy serdecznie.
W restauracji serwujecie kuchnię europejską z elementami kuchni czeskiej. Z jakimi dokładnie?
Jak wiadomo, restauracja czeska kojarzy się ze smażonym syrem, który jest w karcie.
Mhm. Który jest w karcie. Mhm.
U nas w restauracji największym powodzeniem cieszy się pieczeń Bernarda, podawana z knedlikami na zasmażanej kapuście.
Mhm. Dzisiaj wyjątkowo do naszej pary przygotujesz deser. Co to będzie?
Będzie to mus z czeskiego piwa z dodatkiem gorczycy, podawany na sosie śliwkowym z dodatkiem trawy żubrowej.
Mhm. Mhm.
Zapraszam do kuchni, pokażę Tobie, jak to zrobić. Zaczynamy produkcję naszego musu piwnego z gorczycą, do którego przygotowania potrzebujemy produkty takie jak biszkopt, biała czekolada, żelatyna, suszona śliwka, gorczyca, piwo, miód, śliwowica, śmietana, trawa żubrowa.
Dzisiaj zapraszamy parę na świetny deser, który cukiernik przygotował specjalnie dla niej. Macie ochotę?
Nie wiem.
Co to takiego będzie?
Co to będzie? To będzie deser na bazie piwa czeskiego z bitą śmietaną, a reszty nie zdradzę, bo to niespodzianka. Zapewniam, że bardzo dobry.
Nie wiem.
No dobrze, ja
Dobrze, zgodzimy się.
Zgadzacie się?
jestem za.
Zapraszam.